Pogadajmy jak Polak z Polakiem. Wielu z Was szanuje Grzegorza Brauna.
Laudetur Jezus Chrystus. Witajcie w Chrystusie, moi drodzy. Wielu pewnie z Was, i zapewne tak jest, że obejrzało ten filmik tego pana, który promuje tutaj wiplerianizm na głęboką skalę. Wielu ludzi być może za nim podąża. No, sądząc po wyświetleniach i nagle nikt go nie blokuje, nagle nikt go nie banuje, no to już jest sprawa śmierdząca. To jest po pierwsze. Moi drodzy, istnieje wśród społeczności tutaj TikTokowej i nie tylko, bo też poza TikTokiem, istnieje taka fama słowna, która wyraża się w takich słowach. No wielu ludzi szanuje Brauna, ale będę głosować na Mentzena. Moi drodzy, chyba nie zdajecie sobie sprawy, jak wielce, jak wielce jesteście manipulowani poprzez właśnie takie osoby, czy poprzez reżimowe media. A media nie są za Polakami. Media nie są za Polakami. Nie są za narodem polskim. One się tylko pięknie nazywają. Stricte, w cudzysłowie, polskie. Moi drodzy, musicie wybrać mądrze. Musicie z głosem swego rozsądku i rozwagi wybrać takiego przedstawiciela narodu polskiego, który był zawsze z wami, który nie obawiał się opinii publicznej, który nie obawiał się iść i prowadzić interwencję. Takim człowiekiem, który zasługuje na miano prezydenta, jest właśnie Grzegorz Braun. To jest właśnie ta osoba, która precyzyjnie wskazuje na prawidłowe działania Polaka, który sam to powinien uczynić. Niestety wiadomą rzeczą jest, że wielu, naprawdę wielu, i to jest zasmucające, lubuje się w tym, że lepiej jest usiąść sobie na foteliku i tylko oglądać, i tylko mówić, i tylko wyrażać swoje perswazje słowne na temat tego czy tamtego, bo tak jest lepiej. Lepiej jest siedzieć we własnym domciu, gdy jest cieplutko, a za waszymi plecami niestety zakrawa się, niestety, moi drodzy, krwawa rzeź.
Krwawa rzeź na to, co polskie i na Polaków. Nawet nie zdajecie sobie sprawy. Nie zdajecie sobie sprawy, że niestety nami rządzą służby, mafie i loże i od samego XIX wieku już to tak zaszło daleko, że trudno jest nam zobaczyć rzeczywistość taką, jaką ona jest. Rzeczywistości nie znajdziesz w telewizji, w rzeczywistości nie znajdziesz u tego człowieka, dlatego że sam fakt tego, że promuje się osobę, która wpadła w tak zwaną herezję wiplerianizmu i doprowadza do tego, że wyrzuca się tych, którzy tak naprawdę chronią to, co jest polskie i chronią Polaków, czyli każdego z nas. Prawdziwy Polak, prawdziwy patriota wybierze tylko i wyłącznie mądrze, wybierze mądrego kandydata, tego, który już wiele razy pokazywał w świecie publicznym, tutaj na arenie polskiego Sejmu, czy też na arenie międzynarodowej, bo mowa tutaj o eurokołchozie, który jako jedyny nie wstydził się polskiej flagi. Nie nosił ze sobą szmateczki, nie nosił ze sobą tutaj też flagi obcego państwa, lecz zawsze ma swój herb własnej partii Konfederacji Korony Polskiej, zawsze zabiegał o to, co polskie, zawsze zabiegał o to, ażeby żaden Polak nie był niewolnikiem tego obcego systemu, który akuratnie teraz w tej rzeczywistości jest. Więc jeśli, drogi panie, twoje słowa mają wyrażać się tylko w odniesieniu do tego, że szanuję Grzegorza Brauna, ale to jest głębokie i szerokie, dlatego że chyba, co po niektórzy mają problem i to głęboki problem, być może, mam nadzieję, że nie ze sobą, ale problem z właśnie z obejrzeniem tego, co się wokół niego dzieje. Czyli po prostu brak logicznego współdziałania na rzecz Polski i Polaków. Bo łatwo jest wybrać kandydata, który mi pasuje.
który pasuje do moich poglądów. Nie wiem, być może jakichś tam lewackich poglądów, czy tam jeszcze jakichś innych poglądów, ponieważ sprawy Mentzena nigdy nie wyrażają się w sposób stuprocentowy, adekwatny do tego, co kiedyś powiedział. Zmienność słów, zmienność zdań u niego występuje. On tylko mówi to, co mu i z której strony wiatr zawieje. Więc jeżeli jest potrzeba głosić polexit, to on nagle będzie głosił polexit. Jeżeli będzie trzeba stop ukrainizacji, to on też wtedy powie stop ukrainizacji. Tylko zapomniał o jednym. Zapomniał o tym, że to właśnie Grzegorz Braun już w 2015 roku o tym wspominał. Gdzieś ty był, zacny panie, ażeby wtedy zrozumieć, że następuje ukrainizacja, ukropolonizacja naszego narodu. Gdzieś ty był zatem, panie? Gdzieś ty był i chował się w krużgankach sklepowych witraży, gdzie następowała demoralizacja ludzka w odniesieniu do niewoli, można by to tak nazwać, babilońskiej, gdzie zakrywano ludzkie twarze. Gdzieś ty był, bo Braun był tam, gdzie trzeba. Braun był. Gdzieś ty był na marszach narodów, narodu polskiego, polskich obywateli. Gdzieś ty był, gdy była potrzeba, ażeby były wygłoszone hasła o ekshumację wołyńską, ludzkich ofiar na Wołyniu, polskich ofiar. Ja rozumiem, że można szanować poszczególnego człowieka, ale jeżeli mówimy o szacunku, to i mówmy prawdę, że Braun to jest jedyny kandydat, który zasługuje na to, ażeby być prezydentem Najjaśniejszej Rzeczypospolitej Polskiej. I ty tego nie zmienisz. I choćbyś tutaj zawirowania słowne kierował w stosunku do ludzi i mamił ich swoim programem mentzenowskim, wipleriańskim, to nic to nie zmieni, ponieważ doskonale wiem, jak działa ruch narodowy, jak działał ruch narodowy, w którym ty jesteś.
Doskonale wiem, że ci wszyscy ludzie, którzy tam są wokół Mentzena i na jego wiecach, są to ludzie, którzy są przywożeni autokarami. Doskonale wiem, że to są ludzie zazwyczaj młodzi, którzy nawet prawa do głosu nie mają. Więc fajnie jest robić sztuczny tłum, sztuczny tłum, żeby tylko i wyłącznie pokazać ludziom i zmanipulować ludzi, że Mentzen ma poparcie. A wcale tego nie ma. Bo ludzie, mądrzy ludzie, wiedzą, że dużo kręci, dużo zmienia i dużo manipuluje. Pozdrawiam w Chrystusie.